No. No to są włosy już umyte po farbie. Nie powiem, żeby to wyglądało najlepiej, ale może. Jako tako jeszcze to wygląda. No, morda już nie taka, gęba nie taka, ale coś tam jeszcze jako tako może być. A, niech sobie teraz schną te włoski. Tak? Tak? Czy tak? Tak lepiej? Czy tak lepiej? A może tak lepiej? Tak? Tak? No to jak? Jak będzie najlepiej? No, chyba tak. No może. A, niech se będzie jak ma być. No. No to dobrze. No to cześć.